Wkrótce zakończy się rok 2024 i powiem Wam, że <laughs> czuję się, jakby ktoś wyssał moją duszę i nie wiem, czy jest to przez wydarzenia mające miejsce w odchodzącym roku, czy może za mną czai się jakiś niebieski wampir bez szczęki?
Raziel, Redeemer and Destroyer.
Kain refused the sacrifice.
Path of Exile 2 wleciał szturmem na salony Steama i innych platform, bezkompromisowo zabierając tlen innym produkcjom. Dlatego też mogła Was ominąć premiera remastera Legacy of Kain Soul Reaver 1 i 2, która odbyła się 10 grudnia. Dla nas natomiast jest to istotna premiera. Dlaczego? Pozwólcie, że na to odpowiem później. Zanim w ogóle do tego przejdziemy, to przyjrzymy się, o co tak naprawdę tyle zachodu. Czy warto wydać pieniądze na grę z uniwersum zapomnianego od 10 lat? Bez dłuższego przeciągania zapraszam do oglądania. Pierwsza część Soul Reavera została wydana w 1999 roku od studia będącego wtedy w swoich najlepszych latach Crystal Dynamics. Po wydaniu gry opowiadającej o przygodach pociesznej jaszczurki, studio zaczęło współpracę z mało znaną kanadyjską firmą Silicon Knights. Zostali wydawcą dla gry będącą, jak się w przyszłości okaże, początkiem mile przyjętej serii Blood Omen Legacy of Kain. Projekt przechodził przez burzliwy czas, zwiększając swój scope. Dlatego Krystalsi postanowili zasięgnąć pomocy kobiety, która niedawno dołączyła do zespołu, odchodząc z Electronic Arts. Tak oto Amy Hennig rozpoczęła swoją historię z wampirami z Nosgoth. Amy 9 lat później zacznie pracę jako creative director oraz pisarka dla Sony nad jedną z ich największych serii, jaką jest Uncharted. Nie będziemy dłużej rozwodzić się nad Blood Omen, być może kiedyś zrobimy o tej grze materiał. Wspominamy o niej tylko ze względu na protagonistę, Kaina, będącego zarówno antagonistą Soul Reavera 1 i 2. Obie części można opisać jako fantastyczną opowieść o zdradzie, zemście, przeznaczeniu, podróży w czasie, a to wszystko opowiadane w iście teatralnym, szekspirowskim stylu.
What madness is this? What pitiful form is this that I have come to inhabit?
Death would be a release next to this travesty.
Przyjdzie nam poprowadzić historię Raziela, jednego z poruczników Kaina. Jako wampir został on obdarzony darem, który nie spodobał się władcy. Tak oto dar stał się jego przekleństwem, będącego w limbo między życiem a śmiercią. Mijają stulecia, gdy nasz protagonista zostaje wskrzeszony jako upiór przez istotę nazywającą samą siebie starszym bogiem. Antyczną i potężną postacią kontrolującą koło przeznaczenia, cykl reinkarnacji dusz zapętlonych w predestynacji. Nie zrobił tego z dobroci serca. Od czasu, gdy wampiry zaczęły rządzić Nosgoth, z powodu ich nieśmiertelności naturalny cykl uległ przerwaniu. Wskrzesił Raziela, by ten został jego łowcą dusz, bronią, która uratuje krainę będącą na skraju zniszczenia.
Become my soul reaver, my angel of death.
Obie gry, krok po kroku, opowiadają historię zemsty na Kainie, jak i dodają coraz więcej elementów dotyczących lore otaczającego świata, który na pierwszy rzut oka wydaje się być płytki, a w rzeczywistości okazuje się być areną dla głębokich i zagmatwanych splotów wydarzeń. Tyle tytułem wstępu. Uwierzcie mi, że pod koniec przygody z Soul Reaverem będziecie długo się zastanawiać, jak połączyć wszystkie wydarzenia. Zatem przejdźmy do gameplayu. Gra ma bardzo przyjemny tutorial, zamykający się w 20 minutach. Raziel może skakać, może atakować, może szybować oraz żywić się duszami, co jest jego sposobem na odzyskanie punktów zdrowia. Unikalną mechaniką dla Soul Reavera jest przełączanie się między planem materialnym i duchowym. Dzięki temu jesteśmy w stanie spojrzeć na zagadki z nowego, poskręcanego widoku. Możemy odetchnąć po walce lub wpadnięciu do wody, czy chociażby przejść tam, gdzie nie jesteśmy w stanie w innym planie. Przez obie gry przyjdzie nam odblokowywać nowe moce, otwierające nam drogę do wcześniej niedostępnych miejsc. Coś, co wielu z Was z pewnością skojarzy z Metroidvanią. Sama walka jest dość prosta. Opiera się ona głównie na unikach, osłabieniu przeciwnika, a w przypadku wampira przebiciu go czymś ostrym, podpaleniu lub zafundowaniu darmowego opalania na słońcu. W ramach ciekawostki, jeśli nie zaatakujecie pierwszego napotkanego człowieka, to w większości nie będą oni wobec nas wrogo nastawieni. No, może za wyjątkiem kultystów, a w większości przypadków będą wam nawet wdzięczni. Całość ma też fenomenalną ścieżkę dźwiękową.
Niestety gra posiada też minusy. Jak na swoje czasy przystało, Soul Reaver boryka się z problemem będącym zmorą innych platformówek 3D z przełomu epoki. Chodzi oczywiście o sterowanie kamerą, które bywa bardzo toporne i ślamazarne. Zagadki też są czasochłonne i nieraz mozolne, co niekoniecznie może Wam przypaść do gustu, jeśli jesteście przyzwyczajeni do szybszych produkcji. Zanim przejdziemy dalej, chciałam Wam serdecznie podziękować za wsparcie, jakie okazujecie nam, za komentarz, za prosty like, za suby. Dzięki wielkie i pamiętajcie, że jesteście wspaniali. Mam nadzieję, że nasze materiały dają Wam dużo radochy, że miło spędzacie czas i że zostaniecie z nami na dłużej. Jeśli chcecie pogadać na różne tematy w luźnej atmosferze, zapraszam serdecznie na naszego Discorda. Możemy tam śmieszkować, wymieniać się memami, pogadać na temat gierek, filmów czy jakichś nowych seriali, czy starych seriali, jak wolicie. Możemy też pogadać na głosowym, więc jeśli chcecie, to wpadajcie, serdecznie zapraszamy. A jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, rozważcie proszę subskrypcję. Materiały tego typu to codzienność na tym kanale, ale omawiamy też nowsze tytuły, czy to growe, czy kinowe. Mamy też newsy ze świata gamingu, regularne live'y. Zdarza nam się również zrobić relacje z eventu, co nie jest proste dla małych twórców, więc każdy sub jest mile widziany, bo pomaga nam się to rozwijać. Wróćmy do Nosgoth, bo my tu gadu gadu, a jeszcze nic nie powiedziałam na temat samego remastera. Aspyr zdążył nas przyzwyczaić do tego, że porządnie podchodzi do tematu starych gier. Możemy to zaobserwować przy okazji remastera pierwszych trzech części Tomb Raider, wydanego w lutym tego roku i nie inaczej jest Soul Reaver. Na każdym kroku widać, że ludzie odpowiedzialni za tą kompilację są fanami serii. Dla przykładu, do pracy nad nią na stanowisku dyrektora zaproszono Reinę Audron, odpowiedzialną za szerzenie wiedzy o uniwersum Nosgoth przez swoją stronę The Ancient's Den czy Reddita bądź Wiki. Ba, Reina nawet wydała swój własny HD remaster pierwszej części na 2 lata przed oficjalnym remasterem. To nie jest też pierwsza współpraca z nią, gdyż przy remasterach Tomb Raider pracowała jako environmental artist. Podobnie jak w przypadku Lary, tu też możemy przełączać grafikę w locie. Dodatkowo, poza drobnymi quality of life, takimi jak wskaźnik interakcji, kompas, tryb fotograficzny czy mapa, dostaliśmy również zbiór wcześniej niepublikowanych sesji nagraniowych oryginalnych autorów głosowych, skrypt, artworki, jak i zaginione poziomy, czyli miejsca porzucone w trakcie developmentu gry. Można się po nich przejść i choć trochę przyjrzeć się kulisom powstawania gry. Obie części remastera, zarówno Soul Reaver 1 jak i 2, zostały starannie wykonane.
Wisienką na torcie jest dla mnie podejście do cinematików. Zamiast podbić rozdzielczość oryginalnego materiału źródłowego, twórcy remastera odtworzyli sceny, tworząc od nowa modele i trzymając się jeden do jednego ułożenia kamer, jak i światła. To się nazywa poświęcenie. Udało im się również dodać coś, co w oryginale było w planach, lecz z różnych powodów nie zostało wprowadzone do produktu końcowego, czyli cykl dnia i nocy. I mam z nim problem. Jest zbyt długi i zbyt ciemny. Momentami zdarzało się, że bez podbicia sztucznej jasności byłoby ciężko. Rozumiem realizm, wszak w rzeczywistości tak działa noc, ale nie oszukujmy się, utrudnia to rozgrywkę. Zdarzały się też typowe bugi gry po premierze i liczę na to, że po patchach gra zostanie solidnie połatana, jak i usprawniona. Mankamentem jest też fakt, że gra nie posiada polskiego tłumaczenia, co zawsze smuci, zważając na to, że od dłuższego czasu jesteśmy dosyć dużym rynkiem zainteresowanym grami wideo. Co widać na przykład po tym, że nawet Japończycy zaczęli nas doceniać tłumaczeniem Final Fantasy XVI. Czy wampiry z Nosgoth mają być gorsze? Dlaczego zatem ta gra jest tak dla nas istotna? Historia Legacy of Kain nadal pozostaje bez zakończenia. Wydarzenia z ostatniej chronologicznie gry, czyli Defiance, jasno pokazują, że wątek miał być kontynuowany. Niestety słabo przyjęte gry z serii Tomb Raider przyczyniły się do sprzedaży Eidos, w którego skład wchodzi Crystal Dynamics. Nowy właściciel, Square Enix, skupił się na grach z Lara Croft i jedyne, co dostaliśmy z uniwersum Legacy of Kain, było mierną grą PvP, która nie wyszła nawet z Early Access i przecieki o porzuconym projekcie zwanym Dead Sun. Nagłe pojawienie się w lipcu tego roku zbiórki na komiks Soul Reaver The Dead Shall Rise, która zebrała prawie 1,5 miliona dolarów i obecny powrót serii w postaci remastera napawają nas nadzieją, że nowy posiadacz marki, Embracer Group, ma plany co do wskrzeszenia tej dawno zapomnianej serii. Remaster Soul Reaver 1 i 2 jest naszym zdaniem flagowym przykładem, jak napisać list miłosny do wspaniałej serii. Czekamy na nasze fanty ze wsparcia zbiórki i nie omieszkamy się nimi pochwalić na kanale, a do tego czasu pozostaje czekać i liczyć na pozytywny odzew na powrót Kaina i Raziela. Czy warto więc wydać 140 zł na tę kompilację? Szczerze to ciężko powiedzieć. Z jednej strony jest niemałe grono, które na samą wieść o Soul Reaverze czekało na zakup. Z drugiej zaś, jeśli ktoś nie ma tej nostalgii w sobie, to może być za dużo za dwie gry, posiadające co prawda bogatą zawartość dodatkową, ale niewiele zmienioną od oryginału. Może warto wstrzymać się i poczekać na wyprzedaże? Nie nam oceniać. No cóż, to by było na tyle od nas. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego, że dostaliście taki porządny zastrzyk nostalgii. Chętnie poczytamy, jakie macie w ogóle wspomnienia z marką i odpowiemy na nurtujące Was pytania.
Tymczasem życzę Wam szczęśliwego nowego roku i może zamiast grać w Tomb Raider na Sylwestra, sięgnijcie po Legacy of Kain albo imprezujcie, kto Wam broni? Wszystkiego dobrego!